Nazywam się Tymoteusz Wieczorek i chciałbym Wam opowiedzieć o nowościach, jakie pojawiły się w katalogu konstrukcji firmy KENO. W naszym katalogu posiadamy wiele konstrukcji balastowych, jednak żadna z nich nie pozwala na montaż klem na długim boku modułu. Od jakiegoś czasu się to zmieniło, więc nasz dział konstruktorski postanowił opracować konstrukcję, która pozwala na taki montaż i która będzie zgodna z zaleceniami producentów modułów fotowoltaicznych. Konstrukcja charakteryzująca się szybkością oraz prostotą montażu, ponieważ w skład tego systemu wchodzą tak naprawdę dwa zmodyfikowane uchwyty balastowe, które pozwalają na montaż modułu na jego długim boku. Wspomniane uchwyty aluminiowe zostały wykonane z aluminium, które jak wiemy charakteryzuje się wysoką odpornością na ciężkie warunki atmosferyczne, natomiast sama podstawa uchwytów została zabezpieczona wysokiej jakości materiałem poliuretanowym. Następna nowość w naszym katalogu, jaka pojawiła się jakiś czas temu, to konstrukcja na dach płaski z wykorzystaniem trójkątów montażowych dostosowanych pod montaż modułów wykonanych w technologii bifacial. Budowa samego trójkąta montażowego została tak zmodyfikowana, aby można było zaadaptować rozstaw profili pod szerokość danego modułu. Tym sposobem możemy zniwelować powstawanie zacienień na tylnej części modułu, co znacznie poprawia uzyski instalacji fotowoltaicznej. Oczywiście sam trójkąt montażowy posiada regulację w zakresie od dwudziestu do trzydziestu pięciu stopni. System charakteryzuje się swoją wszechstronnością, dlatego może zostać wykorzystany na różnych typach pokryć dachowych. Zostając przy temacie modułów bifacjalnych, chciałbym Wam opowiedzieć o naszej nowej konstrukcji typu agro, przeznaczonej dla instalacji wielkopowierzchniowych przystosowanych pod wcześniej wspomniane moduły bifacjalne. Badania naszego działu R and D były prowadzone z myślą o jak najbardziej optymalnym wykorzystaniu modułów fotowoltaicznych. Specjalnie zaprojektowane komponenty konstrukcji pozwoliły zniwelować zacienienie na modułach do minimum, a ułożenie konstrukcji wschód-zachód pozwala na maksymalne wykorzystanie potencjału modułów bifacjalnych. Technologia, w jakiej zostały wykonane podpory samej konstrukcji, umożliwia nam adaptację rozstawu pod daną szerokość modułu. Takie rozwiązanie umożliwia nam również dopasowanie konstrukcji do zróżnicowanych kątów nachylenia terenu. Po długim czasie poświęconym na badania oraz testy wytrzymałościowe, do naszej oferty trafił nowy element dedykowany pod dachy pokryte dachówką ceramiczną. Jest to uchwyt montażowy wykonany ze specjalnego stopu aluminium, który znacząco obniży wagę samej konstrukcji oraz potrafi zmniejszyć stałe obciążenie, na jakie narażona jest konstrukcja samego dachu. Biorąc pod uwagę różnorodność dachówek, jakie są dostępne na rynku, uchwyt posiada dwupłaszczyznową regulację, która umożliwia dopasowanie go do konkretnego rodzaju dachówki. Sposób wykonania uchwytu oraz jego warunki wytrzymałościowe pozwalają na ograniczenie punktów montażowych na dachu, co znacząco potrafi przyspieszyć proces samego montażu.